Como retienes un remolino, y esquivas cada trampa del destino, como y ya, hola y Eva, tus rodillas, como es que vuelas a un contracorriente, y brillas única de tanta gente, mi amor te sigue, pero es como el sonido. que Este sueño que creí perdido es muy difícil de explicar. Babunia. cześć, słonko. Mamo, czemu nie zadzwoniłaś? Długo czekasz? Nieważne. Liczy się to, że jestem. Ledwo tknąłeś, i smakowało ci? Nie, nie jestem głodny. Twoja siostra miała rację. Z czym? Jesteś zakochany? Nie, mamo. To gdzie błądziłeś myślami? No powiedz. To koleżanka ze szkoły? Czy z lekcji muzyki? Nie chodzi o dziewczynę. Więc co cię gryzie? Nauka gry na harfie jest coraz trudniejsza. Profesor nie popuszcza. No tak, pewnie o to chodzi. Wypij mleko. Będziesz spać ze mną, babcia prześpi się u ciebie, a jutro pomyślimy. Babcia zamieszka z nami? Tak skarbie. Pomogę mamie i Lidi zajmować się tobą. Będę gotować, a kiedy odrobisz lekcje, pobawimy się. Fajnie. Dziadek też będzie tu mieszkać? Nie. Zostaje u siebie, ale w weekend go odwiedzisz. Dobrze. Biegnij umyć ząbki. Nigdy o tym nie zapominasz. Bo nie chcę w domu chłopca ze smoczymi zębiskami. Biegnij. Skakuj do łóżka, a ja zaraz przyjdę. A mój całus? I mój. Nie masz pojęcia, jak się cieszę, że jesteś. Wiem, że kiedyś cię odmówiłam, ale teraz zmieniłam zdanie. Wyobrażam sobie, jak ciężko było ci odejść z domu i od ojca. Pierwszy krok jest najtrudniejszy. Prawdę mówiąc, jestem przerażona. Nie wiem, skąd wzięłam siłę na te wyznania i czy wytrzymam poza domem. Wytrzymasz. Nie jesteś sama, masz nas. Pomogę ci w nauce i we wszystkim innym. Zapewniam cię, że dasz sobie radę. Mam nadzieję, że tata również. On nie ma nikogo. Będzie dobrze, zobaczysz. Te prometo que Kocham Cię, mamu. Oto listy do Komisji Turystyki i do władz stanu Guerrero na temat drugiego etapu projektu. Sprawdź, wyśl i upewnij się, czy dotarły. Tak jest. Idę z prezesem i panem Plutarkiem na spotkanie z architektami. Zajmę się wszystkim. Proszę wybaczyć śmiałość, ale praca z taką profesjonalistką to czysta przyjemność. Dziękuję. W razie kłopotów dzwonię. Oczywiście. Proszę się o nic nie martwić. Adriano, mojej kuzyneczki przez chwilę nie będzie. Musi coś załatwić. Dziękuję. I nie przeszłam dziś w swoich kowbojkach. Wygląda pani znacznie lepiej. Dziękuję. Naprawdę. Proszę się wszystkim zająć. Idę na lunch z architektami. Smacznego. Hmm? Proszę, przewidzieć dla mnie wolną chwilę. Chciałbym poważniej porozmawiać. Oczywiście? Wiedziałam, będę z tym brzydkim, silnym facetem. Plutarko, zaczekajcie. Myślałem, że już czeka w samochodzie. Nie teraz można? Wygląda pani prześlicznie. Wiem. Nie podniecaj się. Nawet nie spojrzę na takiego podrzędnego pracownika jak Ty. Pomóc? Wystarczy poprosić. Poprosić? Ciebie? Ty nie jesteś w stanie mi pomóc. Twoja szefowa coś mi zleciła. Wybaczysz? Papa. Pa. Zaraz. Co tu się może przydać? To nie. To też nie. To będzie dobre. Skompromituję tę karierowiczkę. Mam wolne popołudnie. Wybierzmy się gdzieś. Postukamy szpilkami. Kochana z pani kobieta. Wezmę tylko torebkę. Pan Modesto wyraźnie powiedział, żeby jej pani nie odwiedzała i że nie wolno mi jej wypuszczać. Nie martw się. Nic się nie stanie. Możesz nam towarzyszyć. Zobaczysz, że nic złego się nie dzieje. Lepiej zaczekać na pana. Albo zadzwonić. A jak on mnie zwolny? To będzie nasza tajemnica. Panie Eugenii, nic się nie stanie. Zaręczam. Jestem gotowa. Dokąd idziemy? To niespodzianka. Tak, Panie Inżynierze. Pani Moreno zgadza się, żeby Pan pojechał do Machała obejrzeć teren pod kątem Waszej oferty. Doskonale. To ostatnia firma budowlana z jej listy. Elenito, to Cię postawi w bardzo złym świetle. Nie chcę do szpitala. Spokojnie, nic się nie stanie. Jestem z panią. Porozmawiamy z lekarzem. Dla pani dobra. Nawet go nie znam. Tylko panią zbada. Proszę mu zaufać. Mnie również. Mówię poważnie. Pani Mistral. Jakże miło Panią poznać. Kimkolwiek jesteś, mój los zawsze zależał od nieznajomych. Tennessee Williams, tramwaj zwany pożądaniem Cześć, Santiago. Nie lubisz mnie, nie zaprosiłeś mnie na ślub. Trudno, twoja strata. Nie, Rebe, wiem, że mnie nie znosisz. I dobrze, lepiej znać swoich wrogów. Nie chciałem tylko, żebyś opowiadała o wszystkim Anhelice. Muszę do niej zadzwonić. Będzie załamana. Tym bardziej, że ostatnio została kelnerką na Wrotkach. Na Wrotkach? Nie znasz tego lokalu? Jak on się nazywa? Kelnerki jeżdżą w mini na Wrotkach. Tak, słyszałem, ale nie jestem ciekawy. Już dawno ze sobą zerwaliśmy. Wybacz, mam robotę. Tam. Faceci. Są tacy głupi, że nie umieją kłamać. Wiem, że zdiagnozowano u niej przejściową amnezję globalną. Dlatego czasami nic nie pamięta. Takie właśnie są objawy tej choroby. Raz mówi tak, jakby wszystko rozumiała. Kiedy indziej, miesza rzeczywistość z fikcją. To trudne dla niej, z jej męża i innych osób. Kiedy ostatnio była badana? Nie wiem. Chyba przed trzema laty. To za długo. Należy ją badać regularnie. Może jej mąż i syn nie wiedzieli. Rozumiem. Musimy mieć wyniki, żeby sprawdzić stan pani Mistral. Cokolwiek pan doktor zalecił. Pogotuj dłużej, żeby zmiękły, i wyłącz. Nic wielkiego. Hmm? Dziękuję. Fajnie, że pani tu mieszka. Mama się ucieszy. Pozdrów ją. Powiedz, że zadzwonię. Dobrze. Wracam do kuchni, a ja się pouczę. Co u ciebie? A co ma być? Myślisz, że za tobą płaczę? Nie zgłupiałem. Nie, pytam o zdrowie. Jak się czujesz? Źle. A ty nie trzymasz porządku. Nie wiem, gdzie leżą leki. Są w szufladzie, w stoliku. Zamiast mnie instruować. Przestań robić z siebie idiotkę i wracaj do domu. Eduardo. Rozumiesz? Tylko tam zawadasz. Nie zawracaj głowy córce. Zajmij się domem. To jedyne co jeszcze jako tako potrafisz. – Idziemy już? No, tak. Pan doktor zlecił badania. Nie chcę. Po co? Nie jestem chora. Proszę mi tego nie robić. Syn będzie szczęśliwy, kiedy pani wyzdrowieje. Nigdy nie przejmował się moim zdrowiem. Ay, bueno, pues, Może nie wiedział, co pani dolega. Niech mu pani sprawi radość. Na pewno się ucieszy. To wszystko nie ma sensu. Chodźmy już, proszę. To dla pani dobra. Niech się pani zastanowi. Dziękuję, ale nie trzeba. Jedźmy już. Nie znoszę szpitali. Powiem tylko jedno.

Nie masz pojęcia, jak się cieszę widząc Cię szczęśliwą. Mam wszystko, o czym marzyłam. Pracę, w której się spełniam. Synka, Ciebie. Bez krzyków i awantur. Czego więcej chcieć? Cieszę się, że robisz karierę. Że cię Ale praca to nie wszystko. Czasami robię sobie wolne. Mam na myśli to, że dzieci dorastają i idą na swoje. to jest mały, ale i on kiedyś pójdzie własną drogą. Wiem i cieszę się z tego. Będę z niego dumna, jak zawsze. Tak, ale czuję, że powinnaś kogoś mieć. Chciałabym, żebyś założyła rodzinę z kimś, kto cię kocha, i z kim ty byłabyś szczęśliwa. Nie wszystkim dane jest małżeństwo. Może jestem singielką z urodzenia. Zgodziłabym się, gdybym nie widziała, jak marzyłaś o życiu z Juanem Carlosem. Odtąd już nie byłaś szczęśliwa. Dlatego uważam, że powinnaś kogoś mieć. Nadal żyjesz wspomnieniami o nim? Tak? Tak. Ale czas leczy rano. Mam nadzieję, że kiedyś zostawię to za sobą. Oby. Plutarko, jak się masz? Dobrze. Myślałem o tym wspaniałym dniu, zwłaszcza o lunchu z architektami. Dziękuję za pomoc. Nie ma za co? Od czego ma się przyjaciół? Przez tyle lat nie zająłem się zdrowiem mamy. Uważałem to za normalne. Ale ze mnie idiota. Nigdy nie jest za późno. Zabrałeś ją do neurologa. Wreszcie coś robisz. Jestem złym synem. Nie ponosisz całej winy. A twój ojciec? Sam już nie wiem. Szpilki Ewy to moja najgorsza kara. Tyle się dowiaduję o tych, których kocham, i nie mogę im pomóc. Możesz, już to robisz jako Ewa. Czy nie sądzę. Spójrz choćby na seksizm Fernanda. Marcela to wspaniała kobieta. Tak, jest wspaniała, ale już jej pomogłeś. A samotność Adriana, który był mi jak ojciec? Dobrze chociaż, że Santiago się żeni. Rozumiem, ale przestań kwęgać. Tylko się zastanów, jak pomóc tym, których kochasz. Dość uszał mnie. A co u ciebie? Mój misiaczek powiedział, że musimy porozmawiać. O czym? Nie wiem. Na pewno o czymś dobrym. Tym razem mi się uda. Pewnie mi się oświadczy. Bardzo się cieszę. Przynajmniej komuś się powiedzie, bo ja. Głowa do góry. Życie jest różowe. Wzajemnie. Szpij dobrze. Ma, Plutarko, Plutarko ma przesyła pozdrowienia. Mala, sias, dziękuję. dziękuję. Uśmiechasz się, Czas kiedy się, z nim rozmawiasz. Ja? Si. Ja się uśmiecham? Nie wiedziałam. <grym> Już raz cię pytałam, zamiast, ale minęło m. trochę czasu, więc chciałabym wiedzieć. M. Co do niego czujesz? Podziw mm. i czułość. Ay, es que suyra, Pomógł mi z Marią. Proszczę się o Lalita. To się pamięta. Rozumiem. Kutarko jest przyzwoitym, porządnym człowiekiem. Swoimi czynami już zasłużył na niebo. Jestem mu wdzięczna, że pozbywam się Maria. Może z czasem dojdzie między wami do czegoś więcej? Nie. Nie sądzę. Powiedziałam mu, że łączy nas tylko przyjaźń. Zresztą.